Jo, siemanko, z tej strony ja i dzisiaj gramy Tsunami VITO Run. No i tym razem jestem sam, Adasia nie ma. No, ale może niektórych będzie Majka, nie wiem. Albo może Nadia, może ktoś, nie wiem. Ale może ktoś będzie. Ja sobie tu zobaczę, co jest to. Tak, to minęło, bo już minął chyba tam, tak, minęło już i mogę sobie, to widzimy się, jak to już ten, będę miał tą skrzynkę za wideo. Dobra, już mamy. Znaczy ja mam. Jest, dobra. Pyk. Jest, dobra. Co wylosowa... Podwójne skakanie jakieś, jedno serduszko i tyle? Ale do czego były tamte cegiełki? Ej, halo. Ej, do czego były tamte cegiełki? No trudno. To tutaj jeszcze sobie coś zobaczę. Nadal jest to takie te. Tam. A, i tak w ogóle teraz wam pokażę, o co chodziło z tym, że mam to w Among Us. Chodziło to o to. O to chodziło. Ale jest drogie! Wow. A więc jeszcze tam dalej sprawdzę, co to jest. No tak, nadal jeszcze to jest jakieś misje trzeba ukończyć. Ale to jest bardzo za te nie za pieniążki, tylko za kryształ to jest. Świnka i korona. Dobra. To zobaczmy, jak mi pójdzie z pierwszym levelem. Znaczy nie z pierwszym levelem, tylko z tą. On się tak drze mi się na początku, jak tak leci, to mi się to nie podoba. Dobra. Lecę. Jest. Lecę dalej. Jak gwiazda. Gwiazda nie wiem czego. Wiem, miałem ten, tam, na tym. O! Coś stało. Aha, no tak. Okej. Nie najgorzej, ale nadal mam bardzo mało tych pieniążków. Dobra, kolejna runda.
On się tak drze, tak mi się to nie podoba. O no nie, tylko nie to, ja w tym jestem słaby z takim. Albo jednak nie. Co mnie tak, jak widzieliście, to tak odcinek tak cofnijcie. Nie, że was namawiam, ale jak chcecie. To tam nie wiem, co mnie tak odbiło. Pewnie tak grzyb, ale nie jestem pewien. Dobra. Wiedziałem. A tak w ogóle miałem wam powiedzieć, to pierwsze wy jak zdobyłem, bo ten, to wtedy nie było tego, to nie było wtedy tego, bo ja mówiłem, że jak zdobędę więcej tych takich pieniążków i właśnie wtedy jakby ten, to właśnie zdobyłem to wy i chyba jeszcze wy i, znaczy brakuje mi jeszcze i, ty, o, i to. Bez w, jest i, ty, o, i to. W, i, t, wit, ale też bez tego to jest w, ty, o, wy to. Dobra. Dziwne jakieś to są takie te, więc kolejna runda leci. Znowu się tak drze, nie podoba mi się to w ogóle. Dobra, a... No nie, ten kolec. Już myślałem, że... Teraz tak. Jednak moje sprawdzenia się opłaciły. Zaraz, może mogę coś zbudować? Mogę? Nie. Muszę mieć 250 monetek, żeby coś zbudować. Ognisko czy sałas? No sałas zrobię, bo on już ma takie małe ognisko, ale ja się zastanawiam, tutaj jest to takie ladowe, a dalej jest takie zimne, mroźne jakby takie. I w tamtym odcinku, jakby w moim pierwszym, to tutaj jak wyszłem, to Vito Shop, to właśnie mi się pojawił jego sklep wyświetlił, nie ślep, tylko sklep. Tutaj mamy jakieś te. Dobra, no to ja wyjdę stąd. Dobra. To ja cofam. Dobra, i widzimy się, jak uzyskam więcej tych monetek, abym mógł coś zbudować albo coś tak więcej. Halo, bo ja jakąś misję chyba ukończyłem. Nie jestem pewien, ale coś chyba ukończyłem. A ja muszę to sprawdzić. Bo ja coś tam było, że ukończyłem. Jakieś misję ukończyłem jakąś. Znaczy, nie anuluj. Co tu?
Co ja jakąś misję? Nie, tutaj żadnych nie ma. No to gdzie to? Może gdzieś tu na początku może być. Nie, nigdzie na początku takiego czegoś nie ma. To może w tych postaciach? W tych balonach może. Bo ja nie sprawdzałem, jakie tam są. Kot! O nie, to jest bidny kotek. Coś stąd. Jaki fajny mieczyk! To jest z tego. Net portki, no. Dobra, widzimy się, jak uzyskam więcej tych monetek. Nawet już chyba tyle... Nie. Nadal potrzebuję 250. Dobra, to widzimy się za chwilę, jak uzyskam monetki. Dobra, już jestem po takiej niedługiej przerwie. Dobra, a więc co by tu sobie kupić? Ognisko, no. Szałas bym wolał taki. Dobra. No, masz szałas. Masz gdzie się podziać wreszcie. Bo ten... Na P... O, już mam 20? A, to mi tak dorobił. O, ile to kosztuje wszystko. Dobra, tak jest się, nie wiem, tam 2 minuty i może kończy już ten odcinek. To widzimy się, jak uzbieram monetki. Albo nie, ta jedna runda będzie widoczna. Dobra. Ło, jakie to jest ustabilizowane! Jakie dziwne to jest takie. O nie! Ło! Jak ja to przeżyłem! Co się dzieje w ogóle? Ej, no co jest? Potrzebuję więcej mocy. Szybciej! Udało! Co się stało? Nie, może dotknąłem i jakoś tym poleciałem i nagle zdechłem. <laughs> No, trudno, tak czasem bywa. Ale to już będzie na tyle w tym odcinku. I pamiętajcie, po prostu jak zostawiacie łapki w górę, to mi się milej robi po prostu. Nie musicie, ale jak chcecie. Dobra, to już będzie na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Może z Majką, może z Nadią, może z Igą, Amelką, albo z Adasiem. Kolejny odcinek. Pa!